Mateusz, za nami drugi sparring, tym razem z Weres Równe. Jakie są twoje odczucia po tym sparingu?
Myślę, że zagraliśmy dużo lepiej niż w sparingu z Cukariczkami. Początek był ciężki, ale im dalej w mecz, tym szło nam coraz lepiej. No szkoda tej straconej bramki, trochę pechowo i mieliśmy też sytuację, żeby podwyższy, podwyższyć wynik już wcześniej, przed remisem, no ale takie mecze się zdarzają.
Tak, dziś dużo sytuacji, yy, no niestety też bramka stracona. Czy coś zaskoczyło cię u rywali dzisiaj, czy raczej byliście nastawieni na taki mecz, jaki się właśnie odbył?
Myślę, że nie analizowaliśmy rywali, nie spodziewaliśmy się, że będzie to ciężki przeciwnik. Myślę, że wszystkie założenia spełniliśmy i to tyle.
Yy, Ostatnie cztery dni to aż dwa mecze. Jutro regeneracja i znowu wracamy do ciężkich treningów.
Tak, był to ciężki tydzień, dwa mecze, codziennie praktycznie dwie jednostki. Czas na regenerację na pewno się przyda, ten dzień wolny, ale nie możemy na tym zaprzestać i musimy kontynuować pracę.
Dzięki, Mateusz.